Hej, hej, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was do Rafta. Kurna, jak widzicie, ptaszysko się zbugowało. Nawalczyłem się z nim tutaj pieruńsko. I chyba go nie wyciągnę. Trudno. Ale mam przynajmniej z nim spokój. Nie na długo, ale jednak. Dobra, idziemy w poszukiwanie skarbów. Chciałbym się dostać najpierw na samą górę tam do niego. A to może nie być proste. Właśnie, tu się nie dostanę. No i jak dalej? Tu się nie dostanę nigdzie. Dobra, dostałem się. Mamy skrzynię skarbów. Super hiper tu nie było, ale zawsze coś. Dodali w tej grze coś takiego jak silnik. Będę chciał to też zdobyć sobie, dlatego wróciłem do tej gry. To jest save, na którym grałem z Tomkiem na multiplayer. A, łajba. Tego się nie zetnie. Dobra, idziemy szukać dalej, co tu jest. Jakieś truskawki czy coś. O, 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 o. Czekajcie. Co tu mam za dużo, co bym mógł wywalić? Wiem, zjemy sobie to. Rekina się później najwyżej upoluje. Bo nasiona chcę, bo mi zależy na tych nasionkach. Kurna, jak tam zejdę, to spadnę, już nie wejdę. Chciałem się tam dostać koniecznie. Ciemno się robi, no. Tego nie zetnę. A nie będę łapał zwierząt na razie. Czyli tutaj to jest drzewo też nie do ścięcia. Na tych wyspach jest bardzo dużo drzew, których się nie da ściąć. Wejdę tam jakoś? Pewnie, że wejdę. Dobrze, to się chociaż świeci.
Kurde, co to wypadło? Deski mi wypadają, no nie. Wiecie, to wywalę i już. Deska jest ważna rzecz dla mnie. Chociaż mam ich dużo, ale to jest, ja zbieram koniecznie. Nie no, wszystko mi ucieka. Czekajcie, mam ten lepszy, to ten wywalam. Dobra. Będę musiał wrócić na łajbę chyba. Tylko że w tym czasie już mi się te ptaszysko tu odrodzi. Przecież tam już u góry wszystko zebrałem. To on mi tu raczej nie będzie przeszkadzał, chociaż będzie mnie atakował. No dobra, i tak tutaj zebraliśmy wszystko, złazimy stąd. Idziemy, to zaniesiemy, trzeba się zdrzemnąć, bo już się ciemno robi. Ja jeszcze to palmę dziubnę. Ogólnie muszę sobie zrobić... O, siekierę też szlak trafił. Dobrze, że wracamy. Może się ptaszysko odbugowało, co? Kurde, jak daleko mam do tego statku. A czemu ona mi tak odpłynęła? Chyba, żebym mnie rekin dziabnął. Coś mi buraki zeżarło. Dobra, czyli tak, to jedzenie trzeba wyjąć tu. Nasionka, to trzeba wyjąć tu, to trzeba wyjąć tu. Zmieści się? Dziad jeden. No kurde, coraz mniej tego mam. Ech, co ja tu mam jeszcze z jedzenia? Arbuzy mam. I to wszystko. Liść. A, tu jeszcze mam te dziwne malinki takie. Dobra. Tak, nasiona na razie tu. Liście tu. Tu jest nasiono. Dobra, tak. W sumie wiosła to ja nie muszę tam dźwigać, nie? Dobra, to wlazło. Śrubki już nie wlezą.
Dobra, śrubki tu mogę mieć przy sobie. Deski się gdzieś tam zrzuci. Sztabkę to wywalimy tu. Tak samo jak to gdzieś wywalimy tu. Śrubki też można wywalić tu, gwoździe tam. Nie wejdą więcej. Deski wywalimy tu. Łuk muszę mieć. Hak trzeba mieć na zapas. Strzały jeszcze parę mam, dobra. To idziemy się przespać. Łyczek kawy. Dobra, trzeba się napić. Bo się rozwidnia. I teraz nalejmy jeszcze wody tutaj, żeby mieć na zaś. No. Tak, to mi nie będzie potrzebne, to można schować, jak wejdzie. No już nie wejdzie. Nasionek na razie nie siejemy, bo inaczej, no ta bandyta będzie mnie tutaj. Później tam mam jakąś wielką wieżę i ja do tej wieży będę chciał dotrzeć. Tam. Siekiery nie zrobiłem. Co ja potrzebuję do siekiery? Deski, lina, żelastwo i śruba. No właśnie. Czyli tak, śrubę oddajmy. Lina, żelastwo i żelastwo. Coś tutaj te 12 to wystarczy. I parę desek. Dobra. Stwórzmy sobie siekierę. Resztę desek odłóżmy. Jakaś muzyczka by się do tej gry przydała. Póki tu jestem, łażę, to tak te plącze to zbierzmy. Wrzućmy je tu. A tutaj się włoży, niech to się wypala. Dobra. Plącze odłożyć i idziemy dalej dziubać tam. Czy ja wziąłem jakieś jedzenie ze sobą na wszelki wypadek? Nie wziąłem nic. Dobra.
Hop. No on się zaraz obudzi, jak już się nie obudził. Później jeszcze trzeba pływać tu wszędzie na dole. Popatrzeć, może się... Czekajcie, muszę sobie przestawić w ten sposób w ekwipunku. I będę płynął, szukał. Gdzieś, z tego co wiem, to jakiś statek będzie. I trzeba będzie tego szukać na tym statku. Prawdopodobnie jakiegoś żelastwa, żeby znaleźć, trzeba będzie znaleźć jakieś żelastwo. Czekajcie, no co to jest? Ja nie chcę ziemi. Ziemia mi nie jest potrzebna na razie, póki co nic nie będę robił z tego. Zresztą łopaty chyba nie mam ze sobą. Aha, dobra. Wyłaź. Ziemię to się później gdzieś tam dorwie na jakiejś wyspie. Będziemy iść tam do góry. Trzeba się śpieszyć, zanim się ten... Aha, tu ja wszystko zebrałem. Niepotrzebnie tu łaziłem. Jeszcze tam gdzieś jest dziki dzik, który może mi dupę skopać. A, tu mam palmę do złapania. Już chodzi. Wiedziałem, że to zrobi. No kurde! Nie no, muszę uciekać, bo on mnie zabije. Mam nadzieję, że nie biegnie tutaj z mora. Muszę się go pozbyć, no.
Raju! Był i znikł. Ciekawe, ile razy czego zatłuc. Widzę, że oni groźniejsi są nawet. Co tam jest? Za daleko, nie doleci do niego. Szkoda strzały. Wejdę tam? Wejdę. Kurde, szkoda strzału. Czy ja w ogóle mam tu coś jeszcze do tego, żeby tutaj czuwać? Tu nic nie ma. Tu jest tylko ta lama do zebrania, ja tej lamy nie chcę. Ale za to potrzebujemy metalu. Tu jest kamień, ja nie chcę kamienia. Zaraz mi się hak popsuje. Trochę tlenu. On chyba kolega płynie, nie. Nie chcę kamienia. Ale potrzebujemy też dużo glutów. A ich nie widzę, tam będą pewnie. O, jest żelastwo. Piasek. Przecież nie wiem, czy jest mi on w tej chwili potrzebny. Dobra, musimy się wynurzyć.
Kamienie, kamienie, żelazo takie. Znaczy te odpadki, że niby. A my potrzebujemy rudy żelaza. I co to jest? Jakąś algę podniosłem srebrną. Wiem, że ona jest do jakiegoś jedzenia potrzebna, czy do czegoś. Ale nie wiem do czego dokładnie. Dobra, trzeba się wynurzyć. O, już widzę dobry cel. Mam nadzieję, że rekiniastego tu nie ma. Podnosimy wszystko, co tu jest. To no mało. Zaraz się obudzi pan rekin, któremu też pieprz puściłem. Dobra, poszło. Następna. Dobrze, że wziąłem ze sobą na zapas. Tu już jest płyciej, to więc szybciej się wynurzymy. I znowu się ciemno robi, no. Strasznie mało metalu mam. I zielska nie ma. Kamień w dupie, nie chcę kamienia. Coś mi się zdaje, że mi się butla skończyła, no właśnie. Ja muszę sobie butlę z tlenem zrobić. Ale co na tej wyspie w ogóle? Ale to w ogóle. Ale to w ogóle nie ma pnącz. Tego nie podniosę? Nie, bo się... Kamienia nie chcę. Glina tak, bo glina się przyda na naczynka.
Tu na głębinach. Nic nie widzę. No i co zrobić? Opłyńmy tą wyspę dookoła. Ale to jest pustkowie, totalne pustkowie. Jeszcze mnie rekin zaraz ciupnie. Znaczy, to jest totalne pustkowie. Tam coś na szczęście. Miedź. Akurat miedzi to mało mi potrzeba. Więcej stali mi potrzeba. Ale rekina mi nie potrzeba. Muszę wypłynąć do góry. No właśnie, opłynęliśmy wyspę, można powiedzieć, dookoła. Czyli muszę wejść tam jeszcze raz na tą wyspę do góry, ale to najpierw dopłyńmy, ja sobie muszę... Kurwa. Dziot, ale mnie prawie dziubnął. To gnidon. Zjedzmy coś, bo ta menda mnie gotowa załatwić. Dobra. Napijmy się. I może się zdrzemnijmy się. Dobra, zdrzemnięty. Uzupełnić płyny. Żarełko. Ty. Fiut. Czekajcie, muszę wziąć młotek, tak? Kurwa, wszystkie siatki mi dziad popsuł, no. Dobra, muszę do tego trochę rozładować. Ten miąższ wrzucić tu. Dobra, wrzućmy to na razie. Muszę chyba zrobić ze dwa piece więcej. To niedługo deski mi się pokończą i tyle będę miał. To muszę włożyć tutaj. To tutaj. Gwoździe mi tu nie wejdą. Glina, odpadki tam. Kamień też tutaj wrzucę. Tak. Nasionka tam. Liście tam. Bo wszystko powyrzucam, a za chwilę będę szukał, co nie?
Dobra, czekajcie, jak się robi butlę? Nie lornetkę, bo lornetka przynęta mi niepotrzebna. Wyrzutnia sieci, gdzie ja mam? Czekajcie, tu są. Butla z tlenem, potrzebujemy jedną butelkę. Liny to tam nie ma problemu, plastik mam 5 tego. Dobra. Butelkę, żeby zrobić, zrobiłem. Aha. Dobra, znowu potrzebuję 4 jeszcze dorzucić i linki. Z linami też nie ma problemu, zaraz to się... Lin to się dorobi zaraz zresztą. Jaki to tam problem dorobić linek jest. Zobaczcie, to tak się bierze. Lin można naczepać ile wlezie, dobra. O, i tak to sobie odłożyć na razie do ekwipunku. Musimy jeszcze plastika sięgnąć. Stwórzmy sobie to. Ten plastik odłóżmy. Linkę i butelkę. Linkę też odłóżmy. Zielska, dobra. To tu. I będę mógł iść pływać. O ile ptaszydło nie wystartowało. Idziemy zobaczyć tam jeszcze do tej jaskini, co tam jest. Bo ciekawy jestem, co tam jest w środku. Tom, to tam, to tam. No, dziki dzik łazi. Olać go. Dzik mnie nie interesuje. I mam nadzieję, że ja dzika też nie interesuje. Co tu jest? Oprócz tego, że nic nie ma, to trochę gliny. Aha, ja wypłynąłem po prostu z drugiej strony wyspy. Tam. Panie kochany. Dobra, to ja wracam się na łajbę. Chociaż zdrowie mi się teraz wróciło, to spróbuję tego dzika ustrzelić. Ziemi nie bierzemy. Wejdźmy na górę. Kiczy, kiczy. Jak się woła do dzika? Gdzie on polazł w ogóle? Tam jest. Za daleko jest, no. Pies go trącał, nie będę go tutaj tłukł. Wracam do siebie i odpływam. Muszę opłynąć tą wyspę dookoła. Jak ją opłynę, to będę ruszał właśnie tam do tego wielkiego miejsca żelaznego, co tam jest, co mi tam mój radar pokazuje.
Ej, są pnącza, zobaczcie. Kurwa, co ślepemu po oczach. I rekin też gdzieś jest. Te pnącza to trzeba zbierać, bo to do wszystkiego przydatne. Wiedziałem, że dziot mnie tutaj... Chodź tu. Chodź tu, raz ci sięgnę, chodź tu. Wow. No chodź tu jeszcze raz. Chodź tu. No teraz to on mnie sięgnął. Chodźmy stąd, bo on mnie tutaj załatwi. Chociaż przydałoby się mięsko z niego. Mniam, mniam. Gdzie jesteś? A, ła. Pierwszy był. Ja tu zebrałem wszystko już. No chodź, bo mi się tlen skończy. Tak poszedł na dno, myślałem ostatnio, że już po nim. A to nie było po nim wcale. Odwrócił się i mnie dziabnął. Muszę się wynurzyć. Po tlen. Chodź tu, jedzenie mnie potrzebne z ciebie. Muszę se zrobić takie coś, żeby na ścianę go móc powiesić. Dobra, zbieramy. Dobra. Kotwica w górę. Odpływamy stąd. Odpływamy, mówię. W tamtą stronę. Dobrze, ja mówię, że w tamtą. Tak, i tak muszę tą wyspę ominąć. Muszę się odsunąć od tej wyspy. Jeszcze bardziej się odsuńmy. Ale my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!